Siema, siema, z tej strony Szymi, Szymi i dzisiaj uskamujemy takiego sobie bambika. To jest dziewięciolatek, gadamy sobie na Discordzie, mam go wyciszonego, on mnie, s- on, o, ja go nie słyszę, ale, ale ja, no, ja go słyszę, on mnie nie słyszy. Dzisiaj go skamujemy, no. Podobno tam niby, no, chcia, chcę, chciałby go skamować i ja go odmutowuję i skamujemy. Halo? Halo, halo? Jesteś?
Halo, halo. Jestem.
Jesteś? To dobrze.
Jestem.
A, dobra. Ty masz taki głos, czy udajesz?
No, no mam taki głos.
A, bo ty...
Jak dzieciak trochę.
No dobrze. A co to masz do zaoferowania? A masz słońce? Masz słońce?
Mam.
A ile byś dał?
pięćdziesiąt, mam tylko tyle.
Pię- pięćdziesiąt, pięćdziesiąt słońca. Na, na pewno to jest pięćdziesiąt słońca?
Tak, pięćdziesiąt.
Nie skamujesz? Dobrze. Yy, to ja ci mogę za to dać... Yy, to! A nie, nie, sorry. Sorry.
Co to jest? Ja takie coś mam.
Mogę dać ci sto siedemdziesiąt dwie deski.
Nawet
To ci się opłaca.
nie opylam.
A, ale to jest najrzadszy przedmiot w grze, chłopie.
Nie.
Chłopie, to jest najrzadszy przedmiot, za to dostajesz pięć tysięcy słońca.
Ja tego nie mam. Ja tego nie mam. Trade! Tak, ja chcę to.
A, a, a ten, a chciałbyś na przykład, patrz, patrz. Chciałbyś na przykład, mm, no nie, aha, mm, przepraszam.
Co to?